Cześć, tu MoviManiak. Zapraszam na odcinek Polskie piosenkarki ze swoimi partnerami.
Doda, właściwie Dorota Rabczewska-Stępień, urodzona w lutym 1984 w Ciechanowie. Jej pierwszym mężem był były bramkarz reprezentacji Polski Radosław Majdan. Ślub pary odbył się 5 marca 2005 roku. 10 stycznia 2008 rozwiedli się. Od maja 2009 była związana z Adamem Darskim, liderem metalowego zespołu Behemoth. 1 stycznia 2010 para zaręczyła się. W marcu 2011 rozstała. Latem tego samego roku Doda związała się z tancerzem i choreografem Błażejem Szychowskim, z którym rozstała się po 10 miesiącach związku w 2012. W lipcu 2015 zaręczyła się z biznesmenem Emilem Hajdarem, z którym spotykała się od końca 2014. 25 listopada 2015 poinformowała o zakończeniu tego związku. W 2017 zaręczyła się z producentem filmowym Emilem Stępniem. 14 kwietnia 2018 wzięli ślub. Natalia Kukulska, urodzona w marcu 1976 w Warszawie, była związana z Ryszardem Kuncem. W 2000 roku po dziesięcioletniej znajomości wyszła za mąż za perkusistę Michała Dąbrówkę. Mają troje dzieci, syna Jana i dwie córki, Annę i Laurę. Maryla Rodowicz, urodzona w grudniu 1945 w Zielonej Górze. W latach szkolnych spotykała się z Wojciechem i Zbigniewem, których uznaje za swych pierwszych partnerów życiowych. Na początku lat 70. była narzeczoną czeskiego producenta muzycznego Franciszka Janecka. Następnie spotykała się z fotografem Krzysztofem Gierałtowskim, a także była narzeczoną aktora Daniela Olbrychskiego. Przez 7 lat była partnerką Krzysztofa Jasińskiego, z którym ma dwoje dzieci, Jana i Katarzynę. W 1986 poślubiła Andrzeja Dużyńskiego, z którym ma syna Jędrzeja. Od 2016 małżeństwo pozostaje w separacji. Paula, właściwie Paulina Ignasiak, urodzona w styczniu 1979 w Pleszewie. Ze związku z gitarzystą Adamem Konkolem ma syna Adama. W marcu 2010 wyszła za mąż za modela Rafała Wojtysiaka. W 2015 potwierdziła doniesienia mediów dotyczące jej rozwodu z mężem.
Ewa Farna, urodzona w sierpniu 1993 w Trzyńcu w Czechach. Spotykała się z muzykiem Tomasem Kluse. We wrześniu 2017 wzięła ślub z Martinem Chobotem. W czerwcu 2019 roku ogłosiła, że urodziła syna Artura. Natalia Szroeder, urodzona w kwietniu 1995 w Bytowie, była uczestniczką programów rozrywkowych Twoja twarz brzmi znajomo i Taniec z gwiazdami. Jest w związku z raperem Kubą Grabowskim o pseudonimie Quebonafide. Justyna Steczkowska, urodzona w sierpniu 1972 w Rzeszowie. W latach nastoletnich była związana z Pawłem Fortuną. W 2000 roku poślubiła architekta i modela Macieja Myszkowskiego. Mają troje dzieci: Leona, Stanisława i Helenę. Kayah, właściwie Katarzyna Magda Rojens z domu Szczot, urodzona w listopadzie 1967 w Warszawie. 5 sierpnia 1998 wyszła za mąż za producenta Rinke Rooyensa. 1 grudnia 1998 urodził im się syn Roch. Rozwiedli się w 2010. W latach 2005-2009 była związana z Sebastianem Karpielem Bułecką. Później spotykała się z senegalskim muzykiem Paco Sarem. Od 2017 jest związana z Jarosławem Grzywińskim, byłym prezesem Giełdy Papierów Wartościowych. Anita Lipnicka, urodzona w czerwcu 1975 w Piotrkowie Trybunalskim. W latach 2003-2015 pozostawała w nieformalnym związku z Johnem Porterem. 23 lutego 2006 roku na świat przyszła ich córka Pola. W 2016 roku poślubiła Marka Greya. Kasia Kowalska, urodzona w czerwcu 1973 w Sulejówku, reprezentantka Polski w 41. konkursie piosenki Eurowizji. Ma córkę Aleksandrę Julię, urodzoną w maju 1997 ze związku z muzykiem Kostkiem Jordanisem i syna Ignacego Ułanowskiego, urodzonego w czerwcu 2008 ze związku z perkusistą Marcinem Ułanowskim. Urszula Dudziak, urodzona w październiku 1943 w Straconce, była żoną Michała Urbaniaka, z którym ma dwie córki, Katarzynę i Mikę. Po rozwodzie przez 4 lata była związana z Jerzym Kosińskim. Obecnie związana jest z kapitanem żeglugi wielkiej Bogdanem.
Małgorzata Ostrowska, urodzona w maju 1958 w Szczecinku, jest żoną fotografika Jacka Gulczyńskiego i bratową Piotra Gulczasa Gulczyńskiego. Irena Santor, urodzona w grudniu 1934 w Papowie Biskupim. Pierwszym mężem artystki był Stanisław Santor. Ich związek zakończył się rozwodem. Następnie jej długoletnim partnerem był aktor Zbigniew Korpolewski, który zmarł w 2018. Jest bezdzietna. Sylwia Grzeszczak, urodzona w kwietniu 1989 roku w Poznaniu. 28 lipca 2014 poślubiła rapera Marcina Libera Piotrowskiego. 5 grudnia 2015 w Poznaniu urodziła córkę Bognę. Anna Wyszkoni, urodzona 21 lipca 1980 w Tworkowie. 27 grudnia 2001 urodziła syna Tobiasza z małżeństwa z Adamem Pigułą, z którym jest rozwiedziona. Obecnie związana jest ze swoim menadżerem Maciejem Dudczakiem, z którym ma córkę Polę. Edyta Górniak, urodzona w listopadzie 1972 roku w Ziębicach. Była zaręczona z aktorem Dariuszem Kordkiem. Później związana była z dziennikarzami telewizyjnymi Piotrem Gębarowskim i Piotrem Kraśką oraz z prezesem i redaktorem naczelnym Radia Z Robertem Kozyrą. W 2004 roku urodziła syna Alana ze związku z muzykiem Dariuszem Krupą, którego poślubiła w 2005 roku. W 2010 rozwiedli się. Po rozwodzie związała się z prawnikiem Piotrem Szramem. 27 czerwca 2014 poinformowała o zakończeniu ich czteroletniego związku.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, by kliknąć w te kółeczko tutaj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!